Dzień dobry. Witam na moim kanale Zagranica Vlog. Ja jestem Maria. Witam Was w poniedziałek. U mnie jest poniedziałek. Mam dzisiaj czas nagrywać filmik. Mam wolne i Paweł też ma wolne, więc fajnie, że nam się razem wolne zrobiło i się wybierzemy do Karlsa. Karls jest niedaleko Rostocku. Jest to, można tak nazwać, produkcja truskawek. Jest tam kilka hektarów truskawek i oni tam mają szklarnię. Mają też taki wielki sklep. A że jest grudzień, a widziałam u nich na stronie, że mają atrakcje świąteczne jakieś, to jedziemy zobaczyć. Ja tam byłam w lecie z moją córą, a było super. Martyna, było fajnie? Było. No to więc tak, zbieramy się. Jest godzina 11:34. No to takie przedpołudnie. Za godzinkę może tam dojedziemy. Także ja się cieszę jak dziecko, bo to tam jest super. Zobaczycie. Zapraszam do Karlsa. A potem zrobimy sobie wiralową żurawinę. Podobno żurawina wychodzi jak cukierki. Także no, będzie ciekawie. Ja się zbieram. Paweł zaraz podjedzie samochodem. Niestety nie możemy parkować tutaj naszego auta. Jest za duże na parking pod naszym blokiem. Zrobili mikroparking na dużo samochodów. Nasze auto się tu nie mieści. Musimy parkować pod pracą. Także czekam. A więc zapraszam na vloga. No i Paweł już przyjechał. To białe maleństwo to jest nasze. Świat truskawek wita. No a tu z dachu wystaje traktor.
Wszystko zrobione jest w takim stylu wiejskim. Tu jest kolega. No to wchodzimy. Proszę bardzo, to truskawkowe paliwko chce. <laughs> Robię, robię. Tu jest manufaktura truskawkowa. O, proszę bardzo. Stroiki świąteczne. O, kropki. I tu jest taka duża mapa, gdzie co się znajduje. Tutaj Karls brał udział w rekordzie Guinnessa i wygrał w 2012 na dzbanuszki do kawy. Także mamy tutaj rekord Guinnessa dzbanków do kawy. Ale nie wiem, czy kolekcja, czy wyrób. Muszę się dowiedzieć. Czy my bierzemy wózek? Mhm. Dobra. Manufaktura truskawkowa. Drzemiki, widać jak się robi. To jest wszystko na widoku. Od razu w słoiki pakowane. No dobra, tu idziemy. Jak pięknie zapakowane drzemy, cukierki, nawet napoje wyskokowe.
A zdradzę Wam po cichu, że idziemy szukać prezentu dla Martyny i Kuby na święta, bo za tydzień mamy znowu wolne i chcemy im wysłać paczkę, bo będziemy w Polsce, bo mamy niedaleko do Polski. O! No nie słodkie? Dobra. Także Martyna, mam nadzieję, że ty nie będziesz oglądała za szybko tego odcinka i się nie dowiesz, po co myśmy naprawdę tu przyjechali. O, to jest ciekawe. Mamy tutaj sery. Mamy tutaj sery i wędliny i to jest z dodatkiem truskawek. Na przykład biała kiełbasa jest z dodatkiem truskawek. Gdzieś tu też coś widziałam. Proszę bardzo. Następna kiełbasa jest z dodatkiem truskawek. Znaczy, wybór truskawkowy jest. Ty no nie wierzę, smalec? Smalec? No okej. Idziemy dalej. Jeszcze bardzo fajne i ciekawe, jest tu dużo atrakcji dla dzieciaków. Można bajkę w tym momencie oglądać. A w sezonie, jak tu byłam z Martyną, to było przedstawienie. Byli aktorzy. Tutaj są ławki do siedzenia. Nawet jest krecik. Także atrakcji dla dzieciaków jest bardzo dużo. Tutaj mamy mydełka. Nie, to są kule do kąpieli. Też ręcznie robione. O Jezu. Nie wiem, co to jest, ale dziwne. Jakbym miała wannę, to bym sobie zakupiła.
A to, co słychać w oddali? To jest kolejka dla dzieci. Oni jeżdżą tutaj po górze budynku i już za chwilę tam pójdziemy, gdzie są atrakcje dla dzieciaków. Ale z tego, co widzę, to jeszcze mamy tutaj ręcznie robione mydełka.
Seife reinlegen, Messer zücken und los geht's. Ganze 16 Stücke erhalten wir auf eine Seifensorte. Jedes Stück muss mindestens 90 Gramm
Przepięknie to pachnie. Jezu. Tu są same mydełka. Tu jeszcze jest sól do kąpieli. O, i tutaj mamy testowe mydełka.
Zwei Fällen in den Kasten. Alle Sorten sind pH-neutral, langsam, natürlich getrocknet und enthalten keine hautirritierenden Salze.
Ja mam truskawkowe.
Die erste Schicht haben wir jetzt getrocknet. Nun müssen wir 10 Minuten warten, dass die Seife einen festen Punkt erreicht hat, damit wir mit der transparenten Seife weitermachen können, die einfärben können und Aromen hinterlegen.
A ładnie pachnie. To jest fajne.
Damit sich zwischen den einzelnen Schichten keine Bläschen entwickeln, werden wir ein Handtuch an seinem Häusegarten
O, tu też ładnie pachnie. A tutaj z tyłu jest manufaktura, gdzie oni wytwarzają te mydełka na żywo.
Die Seife aufreißen und
Oczywiście w tym ogromnym sklepie można kupić sobie jeszcze ubrania. A tutaj jest ziomek,
Pferdesalbe und Schwäne Schweiß. Mit Pferdesalbe, ja, das ist famos.
który śpiewa, tańczy, recytuje i reklamuje.
Bist du rein und sorgenlos. Ja. Und hin und wieder, da juckt dir das Fell. Es schmerzen die Glieder, du treibst nicht mehr schnell.
Chyba jest to maść jakaś.
Du spürst die Muskeln mal hier und mal dort. Doch du verdienst es sofort.
Oczywiście skarpetek nie mogło zabraknąć. Jak na dobry sklep się stało. Biżuteria też jest. O.
Guck mal hier, Weihnachtsmann. Weihnachtsmann. Tannenbaum, Schneemann.
Jak mówiłam, tutaj jest dużo atrakcji dla dzieci. Można iść sobie i znaleźć jakieś diamenty. Widzicie, jest kopalnia. Dzieciaków jest tutaj dużo. W czasie wakacji, w czasie sezonu wyszukują diamenty. No i oczywiście nie mogło zabraknąć alkoholi.
Jakieś likierki.
No 15 wejść.
15%? Boże święty. Czyli ja bym wypiła i się nogami nakryła. To są owocowe. O, a to ma 17, takie maleństwo. 17%, o Boże. I czy mamy? Mamy soki? Niealkoholowe? Nie, wino. Dobra, to nie są soki, to jest wino truskawkowe. Tu za mną jest chór kurczaków.